Siema wszystkim. Tutaj, o właśnie, Kupadek coś napisał. Tutaj, yy, tutaj witam was Kurek, razem z Kupadkiem chcę wam zaprezentować nasze miasto Rio de Świebodzineiro, stworzone z około piętnastu tysięcy bloczków T N T. Przejedziemy się wokół niego świetlistą ko-, kolejką, zaprezentujemy wam różne cuda, a na koniec wielki finał w postaci wypa-, yy, wyburzenia całego miasta i ukryjemy się tam, o w, o, w tamtym bunkrze. No. To jedziemy. Popchaj. O, Kupadek nas dogoni. Tutaj piramida malutka. Musieliśmy się przekopać przez górę, żeby było. Wszędzie mam latarnię. Tutaj widać ludzi. To jest z pieskiem na przykład. O, tu ich domek. K-, ksiądz. Tutaj moje cudo. Stworzyłem sam auto. Nawet szyby ma. Tutaj nie wolno patrzeć. O. Latarnia. Tutaj widać pod spodem, jak dużo jest tych T N T. Mam nadzieję, że zrobi dużą dziurę i wielkie boom. O, patrzcie, skubańca. Teleportował się chyba. Dobrze. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Masz obsydian? Tak, ponieważ odpa-, o. Musimy się szybko tam ukryć. O, czemu rozwaliłeś? Nie bangla. No tobie chyba tylko nie bangla. Trzy, dwa, jedziemy. Aż się boję zobaczyć. Szybko, szybko, szybko. Skryjemy się, bo pewnie nam się skraszuje cały serwer, jak będziemy patrzeć. Oj, mam... O Boże. Ale słychać. Widzę okno. Kurde, okno bez szyby. O, już kawałek, kawałka nie ma. No nie ma złych lagów. Wcześniej były większe. Wcześniej się bawiliśmy T N T. Patrz, twoja kolejka została. Skubaniec. Trochę to jednak może zająć.
Tutaj zrobię małą cutscenkę, bo to pewnie trochę zajmie. No siema wszystkim. Widzicie, serwer nam się totalnie skraszował. Zostawiłem za sobą wielką dziurę. I już wszystko chodzi płynnie. Ale tam jest kupadek, a tak naprawdę jest gdzieś tam. A ja go widzę tam. Wszędzie lawę widać, dużo wody, dużo gruzów. Jeszcze kawałki budowli się walą. No już z tym serwerem już nie mamy nic do roboty, albo fajna zabawa budując go. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Yy, całe miasto rob robione w pięć godzin przez kupa yy, Kupatka i Kurka. Narka wszystkim.